NomPoy, co papa dzisiaj będzie robił na obiad?
Pierożki.
Pierożki, o, good.
Dawaj do oglądania.
Good, thank you. No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj też późno, bo <laughs> się zająłem tym. Zająłem się pierogami. Pierożki zrobiłem z kapustą i z grzybkami, bo goście przyjeżdżają, chciałem ich poczęstować moim wyrobem. Zrobiłem ich 50 sztuk, tylko część dałem do zamrażarki, a część no, będzie do ugotowania. Jak oni przyjadą, to ja je wrzucę na gorącą wodę. No i oczywiście cebulkę. Cebulka już jest też przygotowana. Taka miła niespodzianka dzisiaj mnie spotkała, jak zajrzałem do kurnika. Proszę zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 12 sztuk. A tam jest, w tamtym gnieździe jest 5, to ona wysiaduje tam ta kurka te jajka, to ja już jej tam nie będę ruszał, niech ona sobie siedzi te 5 kurczaczków. Także bardzo miły dzień, pomimo że lało dzisiaj, cały czas lało gdzieś do godziny 12. <clears throat> Ja nawet dzisiaj tak około 6 rano wstałem i chwilę się pokręciłem, kawę wypiłem i znowu się położyłem i spałem do 10, bo ta pani tutaj przyszła sprzątać i ja nie chciałem jej za bardzo przeszkadzać, to położyłem się i zdrzemnąłem się do 10. A teraz NomPoy zawieziona do szkoły.
Ja mam teraz chwilę czasu, także wypiję, chlupnę sobie kawkę. No płotu też nie będę robił dzisiaj, bo jest bardzo mokro. I no, nie ma za bardzo jak. A poza tym tak o, przyjeżdżają ci goście z Phnom Penh, dwie osoby i jeszcze dwie osoby <laughs> przyjeżdżają też z Phnom Penh. Także dzisiaj będę miał takie, no, bardzo fajny wieczór. Na razie jestem sam, ale zaraz będzie dużo. No nie wiem, mam taki komentarz tam dostałem, nie wiem od kogo i nie wiem teraz tak, i takie mam mieszane uczucia, czy się odnosić do tego komentarza, czy go po prostu tylko przeczytać, <clears throat> żeby, bo może nie każdy ten komentarz przeczytał, to żeby go, no żeby go roznieść, żeby ludzie usłyszeli, co, jacy są ludzie, nie? No nie chcę być ani złośliwy, ale przeczytałem ten komentarz, no to tak trochę, no troszeczkę tak przykrawo mi się zrobiło i ten, no nie wiem, no zaraz zobaczę, jeszcze raz zobaczę ten komentarz, może to ominę, może to zrobię, nie wiem. No, znalazłem ten komentarz, może ja tylko przeczytam ten komentarz. Komentarz napisał, też imienia nie podał, nie wiem, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Nick jest taki Humdrum Jokel. Humdrum Jokel. Przeczytam cały ten komentarz. Nie będę się za bardzo do niego odnosił. Niech to ludzie, którzy oglądają, niech to ocenią. Pisze tak. Przecież on mówi wprost, że nie ma jakiejkolwiek wiedzy, tylko własne postrzeganie, własny prywatny odbiór widzianego, zasłyszanego relacjonuje. Jest nadzwyczaj subiektywny, chociaż to słowo w jego języku polskim może nie istnieć. Za to są tak bogate słówka nowopolskiego jak donaty, chickensy, korienda, access, chyba z angielskiego access. No, mając na myśli w krótkim odcinku odstęp do podwórka domku budowlanego. No, ja to nagrywałem, mówiłem o tym akcesie. Wygląda raczej na to, że pan wychowawca raczej całe życie był taki pracowity, gorliwy w próbie zrozumienia tego świata, własnego otoczenia i często i gorliwie pracuje nad pielęgnacją swojego języka ojczystego. Khmer Paul mu pomaga czasami z przerażenia zatykając uszy, czy też nad swoją nadzwyczajną znajomością angielskiego.
Gdzie ananas to ananas. Teraz to nawet NomPoy to wie, a nawet już nad głęboko zaawansowanymi doznaniami lingwistycznymi po khmersku, w którym prowadzi głębokie dialogi z podopieczną, wyjaśniając jej wszystko, co trzeba, aby wyrosła na mądrą dziewczynkę. No i to wszystko pod przykrywką bycia artystą, a może artystunio. No nie będę się wypowiadał na ten temat. Ja mógłbym dość sporo na ten temat powiedzieć, no ale to no widać, że osoba ma jakieś tam wielkie problemy ze sobą, no bo jak tak wylewa takie, wyłapuje tam takie niuanse, jakieś tam moje niedociągnięcia, no to wiadomo, nie patrzy na sens, co ja chcę przekazać, tylko dopatruje się tam jakichś moich, no, jakichś niedociągnięć, jakichś złej, źle jak coś tam akces, powiem, że to, no dlatego, no to taka osoba na pewno ma problemy ze sobą, skoro ona widzi takie rzeczy, a nie widzi sensu, co ja chcę przekazać. No tu jeszcze mam taki jeden komentarz, bo tutaj ktoś zapytał mnie, napisał tak: jeśli masz jakąś wiedzę, to opisz, na ile groźny jest ten konflikt. No ja mówiłem o tym, że ja nie mam za bardzo na ten temat wiedzy. I tutaj pan Plebank 2776 napisał, że on nie ma wiedzy w niczym. Tajowie nie chcą pokoju, a Khmerzy tak. No widzisz, Plebank, jakbyś był bardziej bystry, jakbyś był bardziej i taki, że chciałoby ci się coś poczytać, ja wstawiłem link, tam dokładnie wszystko jest wyjaśnione, bo ja też nie znam tego, nie znam przyczyn, nie znam historii tego konfliktu i dlatego ja to tylko tak ogólnie wspominałem o tym. Ja tutaj się zaliczam do tej grupy nierozgarniętych wieśniakiem, jestem wieśniakiem, który mieszka na wiosce, żyję tutaj z kurami i z kaczkami, dlatego i mnie takie rzeczy za bardzo nie interesują, jeśli mnie nie dotyczą. Dlatego ja nie mam wiedzy, no. A ty, jeśli chcesz się dowiedzieć, bardzo chcesz się dowiedzieć, to weź sobie jeszcze raz, wejdź na poprzedni film, kliknij sobie ten link, tylko że ja nie wiem, czy ci się będzie chciało to czytać, bo tam jest naprawdę bardzo dużo czytania, a z tego, co tutaj piszesz, to nie myślę, żebyś tam za wiele chyba książek przeczytał w swoim życiu. Także to takie komentarze, takie szybkie komentarze, że on nie ma w niczym wiedzy, że ja, to się tyczy mnie, że ja nie mam żadnej wiedzy. No nie mam, po prostu nie mam, no.
No i tutaj też, to jest, wracam do tego komentarza, to jest H60 LBA, coś takiego. Jeśli masz jakąś wiedzę, to opisz, na ile groźny jest ten konflikt. Wszystko to jest napisane. Mój kolega zrobił wielkie opracowanie na ten temat, całą historię tego, jak to, bo ten konflikt to on nie wybuchł teraz, to się ciągnie już od wiele, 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 bardzo wiele lat. Ponad to się ciągnie już ponad 100 lat ten problem. Także bardzo Cię proszę, zajrzyj sobie na poprzedni film, na ten link, który ja wstawiłem w opisie. Tam w tym linku wszystko jest opisane. Powtarzam to jeszcze raz Tobie i temu panu następnemu, który też tam nie... Pan Plebank, nie? Pani... No dzisiaj taki dzień będę miał na komentarze. Będę gadał trochę o tych komentarzach, pomimo miałem się do tych nie odnosić, ale jakoś tak, nie wiem, no zmieniłem zdanie, no <laughs> po prostu. Panie Rysiu, Jagódka 83 napisała tak. Panie Rysiu, świątynia to nie ona, tylko ta świątynia. To już nie są błędy, tylko masakra językowa. No być może, że ja tak powiedziałem, no ale to... <laughs> No być może, że tak powiedziałem, że świątynia ona, nie wiem, gdzie, w którym momencie to coś takiego powiedziałem. No być może, no ale to... No nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. No ja w każdym bądź razie, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Nie jest to żadne tam masakryczne. A jeśli dla ciebie to jest masakryczne, no to przykro mi bardzo, no bardzo cię przepraszam, Jogódko. Jeśli tak mocno cię zmasakrowało to, że ja powiedziałem ona, że ja powiedziałem na świątynię ona, nie ta. Przykro mi bardzo z tego powodu, że tak mocno cię to zmasakrowało językowo. Następny komentarz. Proszę nie pouczać pana artystuni. No tutaj się pani naśmiewa z tych moich zdrobnień, bo ja bardzo często używam tych zdrobnień smaczniunio, smaczniunie, fajniunie. Ja tak robię. Nie będę tego zmieniał, pomimo że pani się tutaj naśmiewa, bo ja po prostu tak mówię, no. Wracam do tego. Bądź human drum joker, coś takiego. Ja już nie wiem, czy to jesteś ty, czy to jesteś ona. Nie wiem, no trudno, no. Jakiś Nemo, no Nemo, będę na ciebie mówił, okej, Nemo.
Ja już kiedyś o tym mówiłem, że bądź sobą i daj komuś być innym, ale bo tam już ja ten wcześniejszy twój komentarz czytałem, tam no wynika, do końca może przeczytać. Proszę mnie pouczać pana artystuni, jak on to nie poprosi osobiście, jak on o to nie poprosi osobiście. Artystunie tak mają. I proszę nie dochodzić do bezcennych wniosków, że to może nie pan artysta, tylko uparciunio oślunio. Tak nie wolno w świecie wolnościuni. No proste, no z tego wynika tak bardzo prosto, że ten human drum ma jakieś tam swoje problemy, musi mieć mnóstwo problemów, skoro takie rzeczy tutaj wypisuje. Pewnie ma problemy jakieś tam osobiste, może jakieś ma kredyty pozaciągane i go boli, i dlatego się czepia tutaj takich pierdółek. No jakieś może te problemy ze sobą, jakieś problemy psychiczne może też, no bo to <laughs> tak wynika z tego. No i ja to tak domniemam, a jeśli nie mam racji, to proszę ujawnij się, weź napisz dokładnie wszystko o sobie, to wtedy no inaczej. No teraz na podstawie tego, co napisałaś, napisałeś, Nemo, no to wynika z tego, że masz jakieś tam wielkie problemy ze sobą. Uuu, zalało trochę, ale nie tak tragicznie. No jest dużo wody, ale nie jest aż tak, żeby mocno ten. A zobaczymy w tym. No tutaj zalało trochę. I zobaczymy. A bo tutaj od razu ta woda, ona spływa do rzeki, a w rzece nie ma. Hello. W rzece nie ma ten odpływ jest. Odpływ, także od razu ona ta woda spływa. To jest tak, o teraz jest bardzo mokro, ale to jest kwestia, ja wiem, może 20 minut, 30 minut i już nie ma w ogóle wody. No chlupnęło tak ładnie, taki deszcz rzęsisty, jak to się mówi. Rzęsisty deszcz. Ja idę tam do siebie zobaczyć do hoteliku. No u mnie nie zalewa, bo u mnie jest ten wyższy poziom, bo tu widać, tu jest taki spadek. No i tam jest dół taki i tam po prostu się ta woda zbiera. To jeszcze tak nie było tak za bardzo długo. On tak długo nie padał ten deszcz. Także <clears throat> to jeszcze nie było tak, ale jak tak na przykład chlupnie, że cały dzień pada, no to hotelik jest zalany. A u mnie jest No jest, trochę wody jest, ale nie, to tylko taki ten. Hello everybody. <laughs> Tam goście się goszczą. <laughs> No, u mnie tutaj jest suchuteńko. Nie, nie, nie ten, nie ma. <coughs> No, tu jest okej, ale jak ładnie zarośnięte. <laughs> Ja lubię, ja to... Mi jest tak ciężko, jak ja mam wyciąć jakiś krzak albo coś, to mi jest tak ciężko, bo ja tak lubię, jak jest wszystko tak ładnie, ładnie zarośnięte. Ja wolę tak omijać, chodzić, bo mi to po prostu, mi to nie przeszkadza. No troszeczkę czasami podcinam, tak jak tutaj. Troszeczkę podcinam, bo tak, żeby gość mógł sobie wejść spokojnie do tego, do domku, no to muszę troszeczkę, czasami muszę podciąć. Ale tu, gdzie nie muszę, to po prostu nie podcinam tego. No tak lubię po prostu, no. Jedni lubią trawę skoszoną do zera, inni lubią, jak jest trawa bujna. Ja jestem z tego obszaru, gdzie lubię, jak jest duża trawa. Duża trawa nierozgarnięta, no bo ja jestem z tego obszaru tego nierozgarniętych. Nie? Dzisiaj jest taka w miarę fajna pogoda. Ja przyjechałem tutaj do pola, do hoteliku, do tego hoteliku. Ja zaraz powiem, o co mi chodzi. Ja pokażę, jak to wygląda z tarasu, bo jestem teraz na tarasie u niego. Tutaj jest kolega Jurek. Kolega Jurka mogę nagrywać. To jest taki mój bardzo fajny znajomy. Ja przyjeżdżam do niego sobie pogadać.
Cześć.
Nie?
Ostatnie dni u Pola.
Ostatnie dni. Bo wynająłeś teraz chałupkę sobie taką.
Tak, na drugą stronę rzeki się przenoszę.
Aha, no.
<laughs>
Ja dzisiaj właśnie, bo ja myślałem, bo ja nie wiedziałem, kiedy on się przeprowadza, myślałem, że to dzisiaj i podjechałem i zadzwoniłem do niego, ale jeszcze się nie przeprowadził. Aha, i ja zaraz powiem, o co mi chodzi. Mi chodzi o to, że przyjeżdża mnóstwo turystów tutaj i ja też dostaję takie zapytania różne odnośnie, bo ludzie troszeczkę się boją tej Azji, tego trzeciego świata. Boją się, że tu, znaczy boją się tej organizacji, że wysiądą na lotnisku i oni nie będą wiedzieli, co ze sobą zrobić. I właśnie ja na ten temat chciałem pogadać, że my chcemy zrobić coś takiego z Polem, taką organizację. To jest dla osób raczej starszych, bo młodzi ludzie to oni sobie poradzą. Oni wysiadają na lotnisku i oni już sobie tam radzą. Ale są osoby takie, które bardzo chętnie by tutaj przyjechały do Azji, bardzo chętnie by tutaj poznały te klimaty, tę mentalność tych ludzi, ale się boją. Boją się, że oni tutaj jak przyjadą, to nie będą wiedzieli, co ze sobą zrobić. Dlatego właśnie Chcielibyśmy z Polem coś takiego zrobić, że jeśli ktoś będzie chciał przyjechać tutaj i mieć tą wycieczkę, mieć tą wyprawę zorganizowaną, załóżmy na 2 tygodnie, czy tam na 3 tygodnie, nawet może na miesiąc, żeby poznać te wszystkie tutaj te takie ciekawe zakątki, pojechać nad morze, pojechać w góry, w jakieś tam, czy tam do Siem Reap, czy tam do Phnom Penh, obojętnie, to już będzie kwestia dogadania się, jak, co by chcieli. I ja z Polem zrobię coś takiego, że jeśli ktoś będzie zainteresowany, żeby mu zorganizować całą tą wyprawę, całą tą wycieczkę, to ja wcześniej się z tą osobą skontaktuję i zrobię cały ten plan. W tym planie będzie wszystko, czyli będą tak, będą te ciekawe miejsca, wyjazdy, i będzie jedzenie, będzie hotel i w jakim tam standardzie to wszystko jest do ustalenia. Jak to, bo jedni na przykład lubią taki standard, jak jest u mnie jest taki bardziej dziki, taki khmerski styl, a tutaj u Pola to jest tak no, po europejsku zrobione. To są takie, no, takie pokoiki, które są wyposażone w klimatyzację, łazienka, wszystko jest, no, wszystko jest to, co potrzeba. U mnie też to jest, tylko że tam jest, te domki są bambusowe, tam jest troszeczkę inaczej. No i to, do czego zmierzam, że żeby ta osoba się nie martwiła o nic. I jedyne zmartwienie to tylko to, żeby ta osoba dojechała do Phnom Penh na lotnisko. Z lotniska zostanie odebrana i od tego momentu jest zaopiekowana, że ona o nic się nie będzie musiała martwić. I ja wtedy będę realizował zgodnie ten plan, taki plan, jak sobie ustalimy wcześniej tam przez WhatsAppa czy przez ten. I ja zrealizuję cały ten plan, że ta osoba będzie miała każdy dzień zorganizowany. Jeśli będzie chciała mieć taki dzień dla siebie, żeby sobie tam pochodzić samemu, to też to będzie, też w tym zakresie to będzie. Także ja może jeszcze kawałek pokażę tutaj tego hoteliku, bo swój hotelik ja pokazywałem, ale tutaj pokażę jeszcze u Pola, jak to... I zaraz do ciebie przyjdę, Jurek, ok? Pokażę, jak wygląda tutaj u Pola ten hotelik. No, to taki normalnie murowany hotel. No to nie jest tak jak u mnie z bambusa, słomiany dach, tylko tu jest wszystko murowane. No i jak to, jeśli ktoś będzie chciał w takich warunkach mieszkać, o, tutaj tak ładnie, wszędzie bardzo dużo zieleni jest naokoło. Są Ja już to wcześniej pokazywałem, ale jeszcze raz się przypomnę. No, tu są takie leżaki, że można sobie tutaj przychillować na tych leżakach. Jest basen, basenik jest. Tutaj jest restauracja, tak wygląda z tej strony. No i tu jest tak, tu jest restauracyjka taka, tutaj sobie można usiąść, można kawkę wypić, czy tam piwo, czy coś zjeść. Jest tak, o, jest stół bilardowy. I jeszcze jedna rzecz taka istotna, jeśli ktoś by chciał mieć taki bardziej intymnie, bo tam to jest taki pokój przy pokoju, prawda? Że to jest takie, no wszystko połączone. Jeśli ktoś by chciał bardziej intymnie, tak ten, to tu są takie jeszcze domki, dwa domki. Ja pokażę, jak to wygląda. To są takie dwa drewniane domki, z tym, że one tak samo są wyposażone, wszystko jest w tym domku, tak jak to, co jest potrzebne, prawda, no bardzo ładnie jest ten hotelik. Ślicznie to wygląda. No i to jest taka opcja, to będzie ta opcja, że może mieszkać w takich warunkach kambodżańskich u mnie, może mieszkać w takich warunkach też w Kambodży, ale no czasami ludzie chcą jednak mieć taki bardziej, no to przyzwyczajeni są po prostu już do takiego czegoś i im nie jest im tak łatwo. O, właśnie jest Paul. Paul. <laughs> Cześć, Paul. Ja troszeczkę nagrywam, wiesz, już. Okej?
Nie, bo miałem jechać do ciebie i dlatego, że ja muszę być przygotowany. To,
A, bo tam, bo ten, ale no, ale ja zaraz będę jechał, bo ja tylko NomPoy przewiozę do drugiej szkoły.
tak? No już prawie, tylko zapomniałem, odszedł i już wróciłem. Tak.
Słuchaj, ja mówię teraz o tym, wiesz co?
No.
Ja mówię teraz o tym, że zorganizowałem. A dobra, Paul teraz ma ten.
Okej.
Że o tym, że jeśli ktoś się zdecyduje, się boi przyjechać do Kambodży, to my mu wszystko zorganizujemy.
Mhm.
Że będzie miał dwie opcje do wyboru. Może mieszkać u mnie, może mieszkać u ciebie, bo wiadomo, że ludzie, wiesz, jak z Europy przyjeżdżają, to oni są przyzwyczajeni do takiego czegoś, prawda?
No, mamy, no.
No i tutaj jest wszystko. Wszystko, co potrzebne, to tutaj jest. I to jest bardzo blisko, to jest tak, o, tam jest Riverside, bardzo blisko miasta, także jest, no.
Mhm.
I powiedz, Paul, żeby ta osoba, która przyjedzie, to nawet może być jedna osoba, my jej zorganizujemy całą tą wyprawę, czyli wszystko, w ciekawe miejsca, czy Siem Reap, będzie miała zapewnione jedzenie, spanie
Tak, no. No. Wyprawa po Kambodży. No.
<coughs> i wyprawa po Kambodży. I to, bo ja powiedziałem wcześniej, że ja na przykład zrobię plan, zrobimy razem plan tej wyprawy.
No. Tak.
Jak ktoś będzie chciał na przykład na 3 tygodnie, to zrobimy plan na te 3 tygodnie.
Mhm.
W ten dzień to, w ten dzień to, jeden dzień wolny, żeby sobie pochodzić.
Także ta osoba od momentu, kiedy wyląduje w Phnom Penh, to że ona się będzie czuła już bezpiecznie, że będzie miała wszystko.
To. Przyjdziemy po to, nie?
No.
I przypominamy, że tym więcej osób, tym mniej tego, ok?
A, no właśnie, a, no to jest istotne, bo jeśli, no bo,
Bo tak dużo kosztuje też, dużo koszty wiązania z transportem, nie? I dlatego, że
no, to jest bardzo też istotne, że jeśli na przykład więcej osób, na przykład 4 czy 5 osób, to jest lepiej, bo to jest transport, bo to wtedy się wynajmuje busa na te wszystkie osoby i to jest cena.
okej.
A tak dla jednej osoby, no to trzeba za tego busa czy za taksówkę też zapłacić, prawda?
Okej, no, okej.
No.
I no, jak widać, że to nie jest klasowy, ale można powiedzieć, że to jest fajnie, nie? Można, tak, okej.
No ale wszystko jest tutaj, co potrzeba, bo ludzie wiesz, się trochę ludzie się troszkę boją takiego stylu, jak u mnie jest, prawda?
Tak, no.
Chociaż tam nie ma się czego bać, bo tam jest taki typowo khmerski, bo domki są na palach, ale wszystko też tam jest, także będzie miała ta osoba do wyboru, czy tam ta grupa do wyboru, prawda?
Okej, no. Okej, no. Okej. Okej, no. Okej, no. Bo skoro mamy kilka dni w Kampot, to znaczy mamy wybór. Albo drewniany, albo betonowy, albo to.
Albo betonowy, no.
Okej, no.
No i jest tutaj tak, i jeszcze w Kampot jest tutaj bardzo dużo, tak o, jest niecałe 30 kilometrów do morza.
Nie, stąd. <laughs> Do morza to jest 5 kilometrów, nie? Stąd.
A stąd, bo z drugiej strony, nie?
Tak.
Z drugiej strony.
A do Kep to jest trochę...
Do Kep, bo Kep to jest taka bardziej turystyczna, ta, no taka komercyjne miejsce, ale do morza jest bliżej.
Do Kep to... Okej.
Tutaj, z tej strony.
Okej.
Następnie jest tak, do gór, w góry Bokor jest ile?
No. Dużo w Kampot. No, 25 kilometrów.
25 kilometrów.
Tak, no.
No i w góry się jedzie, cały czas jest serpentyna, jest cały czas asfaltowa droga.
Tak sumujemy, to jest około Kampot mamy około 10 miejsc do zwiedzenia, nie?
Około 10.
No, same wodospady to jest mamy 4, nie?
Czyli tak, czyli... No.
Kep, nie? Boko, nie?
No. Jaskinie.
Jaskinia i naturalne, no, solne, nie?
Pola pieprzowe. No.
Tak.
Solne, pola solne.
Wioska rybacka, nie? No bardzo mnóstwo, tak, tak.
No. No. No to czyli już samo tutaj, już będąc w Kampot, to potrzebne jest co najmniej z tydzień czasu, żeby tutaj Kampot zwiedzić dobrze, te wszystkie miejsca, nie?
Okej, no.
Także Pol, dzięki ci serdeczne.
Cześć. Zapraszamy do Kampot, nie? Kep.
Zapraszamy do trzeciego świata.
Okej, <laughs> no, okej.
<laughs> Ja to się cały czas śmieję z tego trzeciego świata, bo z pierwszego świata uciekają i przyjeżdżają do trzeciego świata. Nie? Dobra, dzięki.